Siemano widzowie, dzisiaj zagramy sobie w nową gierkę, którą ja już grałem oczywiście, więc od jakiegoś momentu to będzie bitwy językowe. Tu się po prostu bijemy na nasze własne tutaj języki. Ja wyglądam tak. Ogólnie mam takie języki. Ten był pierwszy. Ten, ten mam za granie już jakiś czas w tą grę. Brakuje mi Robuxa, wiecie? Zobaczcie. Brakuje mi Robuxa. To jest najgłupsza rzecz, jaka była. No i pokażę wam, jak wygląda tutaj taka gra. Chyba już graliście. Mamy tu się porować po prostu. Mamy taką umiejętności, o. Każdy taką. Teraz muszę spierdzielać na razie, bo nie jestem przygotowany na atak. Tutaj mamy arenę taką, w której, której jak się bijesz z kimś, to już nie masz wyjścia, nie możesz uciec! Wypier... Proszę bardzo, on mi wypieprzył stąd. No chodź, chodź. Jest ten język. To jest moja super umiejętność. Żaru, żaru, żaru i wypierdzielu. Dobrze. To jest moja umiejętność, powinna się nazywać żeru, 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 wypierdzielu. Ale się tak niestety nie nazywa, tylko nazywa się fast food. Właśnie szybko zjem. Tak, tak, join, join, join. Tu jest taka, to jest taka walka, w której losujemy sobie język. To jest losowanie na język i kto, kto tutaj ostatni e, zostanie, to jest mój ulubiony, on tak fajnie, fajnie strzela. Kto ostatni zostanie, ten wygrywa tysiąc monet. Ale to jest po prostu, to jest, to jest jakaś, to jest jakaś, jakieś tsunami kompletne, co się dzieje. To jest po prostu jakaś, to jest, to jest jakieś zoo po prostu. No i, no i ja też mogę tak zrobić. Nie mogę. Teraz mogę! Ła, ła, ła! Aha, aha.
Uciekam! Uciekam! Mnie nie znajdziecie. Mimo że mnie widzicie, to mnie nie znajdziecie. Proszę, spadaj. Jest! Wygrałem! Wygrałem! Mła, chła, chła! Jestem w tym najlepszy! Jestem najlepszy! Każdą grę wygrywam! Wszystko! Mła, chła, chła! O nie! To jest Popcat! Aha! Zżeru, żeru i wypierdzielu, no! Tylko że teraz mnie. Masz. Nie! Nie, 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 nie. Muszę się uleczyć. Mam. Miam, miam, jakie pyszne. Cze, no, no przecież go dotknąłem. O, tu mamy takiego bota, na którym możemy poćwiczyć. O, jak pięknie. Teraz mnie nie zaatakujcie, proszę. Tu, tam mamy nagrody, ale tym się prawie nie da dostać, no błagam was. Kiedyś próbowałem i zginąłem na laserze. To była moja i tak najlepsza próba. Więc próbujemy dalej. Kiedyś tam dojdę. Kiedyś dojdę. No prawie. Tylko ten mostek. Tylko ten mostek teraz. Tylko ta platforma. Jest! Mam! Mam katana jęzor. Mam katana jęzora, hej. Mam go czy nie? No wróć po, do lobby po zmiany. Później będę mógł z nim walczyć? Tak, mam nadzieję, że tak. Jeśli mi nie daliście tego języka. O, proszę bardzo, nie mam języka. Dobrze. Zemszczę się na tych twórcach, zemszczę się jeszcze kiedyś. Ja. A masz. No. No nie, teraz to już przesada. Wiem mój super atak. A mam już dość.
Albo... Tak, tak. Tak, chcesz? Tak, chcesz? No, wypieprzaj. Wypieprzaj mi z tym. Panem krokodylem. No, wybuchnij mu to tam, proszę. Tak pięknie. Tu była moja taktyka pierwsza. Takie zrzucanie, jak ktoś tam podchodził, to od razu to nie miał po prostu szans już. O! A, drzwi! Tak! Drzwi. A nie, to, to nie jest fajny mod. Później wam pokażę. Na razie po prostu, że tam jest takie obby i jest kilka osób i się zmieniamy co jakiś tam czas miejsc, miejscami po prostu i po prostu trzeba tam to przejść. Am, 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 ale smaczny byłeś. Wilcze. Nie, o nie! Ucieczka! Ucieczka! Fast food! Ucieczka. No wypieprzaj! No co? No co? Żaba, żaba, żabiec, żabiec, jeden. Wy... No i nic nie widzę, ku... Nie. Nie, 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 czemu na mnie? No kurde, czemu na, na, na mnie, na mnie, nie, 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 na mnie, nie, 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 mam mało, mam mało życia, mam mało życia, mam mało życia, mam mało życia, pomocy, pomocy! Jeszcze jakiś Squid Game'owicz, kurde, no, nie, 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 mam tego dość, mam tego dość. Nie, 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 złe, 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 wypieprzaj mi, wypieprz, wypieprzać mi z tym, mi z tym Ronaldo, czy kim tam, czy tą, tą, tym żabcem jeden. W końcu mogłem, mogę uciec. Tak mi się zrespił przed chwilką.
Mam super umiejętność. Tylko do leczenia, kiedy je potrzebuję, to akurat ich nie ma, kiedy potrzebuję diamentów i wszystkiego innego, to akurat są. Już myślałem, że teraz wyleci, ale oczywiście, że nie. No i tu są zawsze, tu zawsze są. Czemu ja tutaj nie włażę? Diamencik! Weźcie z tym bananem. Jahaha. No. Tak jak się nazywasz, noob. Nie, tylko nie te mikrofony, to jest disco polo. Ja mam ten język. To jest disco polo. Największa, najpotężniejsza broń na świecie. No, do lawy. Co? Przeżyłeś? Przeżyłeś? Zaraz nie przeżyjesz. Zaraz nie wnerwiłeś mnie. Fast food. Fuck. Fast food. Tu, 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 tu. Teraz się wyciszę, bo nie chce mi się gadać i muszę się skupić. No dobra, mogę już wrócić do tego komentowania, ale teraz to było takie... Takie weź się skup, bo zginiesz. No, teraz to dopiero kompletny rozpierdziel. Jeee! Wypieprzaj. Masz! W życiu, w życiu, w życiu.
I wypierdzielił. No, no on już ma końcówkę. To był mój kill. Jeszcze nie zginąłem, proszę. Nie, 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 kurde. No nie, no to teraz już mój koniec chyba. Albo nie, uciekam, uciekam. Jeszcze mogę uciec. Jeszcze mogę uciec. Mój super atak może mi pomoże. I teraz wypieprzaj. Teraz ucieczka, ucieczka. Ucieczka, po prostu uciekać. Uciekaj, uciekaj i się ulecz najlepiej. Nie, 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 zginąłem. No, su- ale możemy sobie tutaj... Mamy nowy język do odblokowania. Wulko. Wulkaniczny język, no tego jeszcze nie było. Aura, czerwony najlepszy kolor. Czerwony najlepszy. Tygodniowe zadania. Proszę bardzo. Niu, niu, niu. A, ale mam lagi. Dobra, czekaj, stop. Mam, mam za duże lagi. Stop. Mam, ja tam zginę, ja tam... Ale mam, no sorry widzowie, jak to oglądacie, to u mnie takie lagi są. Co w ogóle robi? O, mo, mną strzela. O, super. Jak? Fajnie. No nie! To woda! To tsunami było. B, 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 B. Dobry. Na czasie! Na czasie! No ty, na czasie! Ty! Mały. A, zabity. Jak fajnie, nie spodziewałem się, że tym czymś da się kogoś zabić. W ogóle te umiejętności ładują się inaczej. Ja o tym nie wiedziałem. No to, ale, no to już kończymy odcinek. Pa widzowie, widzimy się w następnych. Też piszcie w komentarzach, co mógłbym zagrać. No to nara.